Będziemy mieć nowe święto narodowe? No na to wygląda. Koalicja rządząca tak bardzo się rozochociła dobrym wynikiem wyborów, który no dał im możliwość rządzenia, że uważają, że trzeba to uczcić. I to nie są żarty, bo już została przygotowana petycja, którą podpisało 500 osób i ona później ma pójść do marszałka Szymona Hołowni. A jak argumentują ten pomysł osoby z koalicji? Pani Barbara Oliwiecka z partii Szymona Hołowni twierdzi, że to jest wspaniały pomysł, dlatego że to były pierwsze wybory po 1989 roku, gdzie frekwencja była tak imponująca po obu stronach sceny politycznej i warto by było to wielkie święto demokracji uczcić. Tylko jak to się ma do słów pani Elizy Michalik? Bowiem z tego, co ja pamiętam, to ona była pierwszą osobą, która już w listopadzie ubiegłego roku zaproponowała właśnie powołanie do życia tego święta. Ona twierdziła bowiem, że dzień 15 października to było zaprzestanie przez Polskę kroczenia drogą dyktatury. No ale gdyby była dyktatura, to żadnych wyborów by nie było. Abstrahując od tego, pani Eliza dodała również, że to by było idealne święto, które zastąpiłoby 11 listopada i trzeba by było tamto właśnie wykreślić całkowicie z kalendarza, bo kojarzy się ono jedynie z faszyzmem, przemocą oraz płonącą Warszawą. Posłuchajcie sami i powiedzcie, co sądzicie.
Święto Niepodległości, czy wykasowałabym tę datę 11 listopada, bo ona kojarzy się już wyłącznie faszystowsko, przemocowo i z płonącą Warszawą. A naprawdę ten 15 października, te wybory po niemal 10 latach pójścia drogą dyktatury, które przywróciły nas wolności, to byłaby taka świetna data i taki fajny, ciepły październik, to byłoby świetne święto niepodległości.